Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.
Tym razem e, zza kierownicy Keewaya R K V sto dwadzieścia pięć, a po kilku dłuższych kilometrach, słuchajcie, wynikających po prostu z mojego takiego szczerego zadowolenia z pokonanych kilometrów i z tego, w jaki sposób ten motocykl na prawo jazdy kategorii B się prowadzi i jak wygląda. Wizualnie Keeway R K V nawiązuje oczywiście do streeta, do typowo miejskiej konstrukcji, która ma służyć do sprawnego podróżowania pomiędzy punktem A i B, chociaż wydaje mi się, że to jest świetna propozycja również dla tych, którzy chcą wybrać się gdzieś dalej i traktować motocykl sto dwadzieścia pięć na prawo jazdy kategorii B bardziej rekreacyjnie. Do jednego i do drugiego wydaje mi się, że e, właśnie ta maszyna nadaje się idealnie, ponieważ jak na streeta, jak na pojazd e, bardzo sportowy, legitymuje się bardzo komfortowym i pewnym zarazem prowadzeniem, zwłaszcza na winklach podczas nieco szybszych prędkości. To, co również mnie zaskakuje, to naprawdę świetny design i to nie jest słodzenie. Tutaj naprawdę na wszelkich elementach plastikowych widać, że to są bardzo, e, bardzo solidne elementy wykonane e, z grubego tworzywa i dosyć fajnie pomalowane, w fajnej kolorystyce, które bardziej właśnie nawiązują, tak mi się wydaje, jakościowo do Tajwanu niż do, niż do Chin. A jeżeli chodzi właśnie również o nie tylko trwałość, ale właśnie o wspomniany wygląd tego motocykla, to został on zaprojektowany przez a, tak naprawdę studio projektowe Benelli, z którym współpracuje Keeway, ponieważ od pewnego czasu Keeway i Benelli to jest jeden i ten sam właściciel. Taka ciekawostka. Ponieważ jestem gadżeciarzem, bardzo dużą e, uwagę poświęcam temu, jak wyglądają zegary. Tutaj mamy do czynienia z analogowo elektroniczną deską rozdzielczą, obrotomierz, który jest bardzo duży i na którego, na który kładziony jest bardzo duży, wysoki priorytet, jak to w maszynach o charakterze sportowym, a pozostałe kwestie związane z chociażby ilością dostępnego paliwa, prędkością, przebiegiem dziennym, przebiegiem ogólnym, czasem oraz biegiem, to są już rozwiązania oparte na elektronicznych wskaźnikach, na po prostu panelu L C D. A z gadżetów, tak, jeszcze na pewno należy pochwalić tylne LEDowe światła, które co prawda nawiązują do innych nieco, o, powiedzmy, bardziej japońskich konstrukcji, ale wygląda to bardzo dobrze i nie ma tutaj absolutnie żadnego powodu do wstydu. A Na co jeszcze ja zwróciłem w pierwszej kolejności uwagę? Na przednie światła, na e, dzielony klosz, który posiada w sobie oczywiście zespolone e, światła pozycyjne, mijania oraz drogowe, czyli długie. Inne kwestie to oczywiście bardzo duże e, tarcze z przodu, które działają naprawdę rewelacyjnie. Dwutłoczkowe zaciski również znajdziecie na tylnej osi, gdzie ten hamulec również jest bardzo masywny i powiem wam, że jest po prostu bezkompromisowy. Z detali warto również wspomnieć, że znajduje się tutaj bardzo dużo takich sportowych akcentów, chociażby właśnie w postaci tej czerwonej obwódki na felgach, na czerwonych przykładowo również sprężynach gazowego podwójnego amortyzatora na tylnej osi, który również robi świetną robotę. Kanapa także jest bardzo dobrze wykonana z czerwonym obszyciem, z wkomponowanym logo Keeway, na której siedzi się dość wygodnie. Wiadomo, że nie będzie to tak wygodna kanapa jak w cruiserze, jednakże zapewnia absolutny, e, absolutny komfort podczas, e, podczas prowadzenia. Fajnie również są bardzo ergonomicznie rozmieszczone przyciski na kierownicy, chociaż co do ich wykonania miałbym pewne wątpliwości. Tutaj widać, że troszeczkę słabo są skomponowane, spasowane niektóre, niektóre elementy. Jednakże bardzo duża pochwała za bardzo szerokie klamki. Klamka hamulca oczywiście posiada również regulowanie, co przyda się osobom o, o bardzo dużych bądź bardzo małych dłoniach. Podobnie szeroka jest klamka sprzęgła, która znajduje się po drugiej stronie. Keeway to oczywiście nie tylko ten sportowy charakter, ale również i sportowe osiągi. Motocykl waży sto dwadzieścia trzy kilogramy, czyli nie jest to aż tak, aż tak ciężka jednostka i przy okazji generuje też osiem przecinek dwa kilowata, co jest wynikiem dosyć dobrym jak na silnik, który jest zasilany niestety gaźnikiem i chłodzony tylko i wyłącznie powietrzem. Niestety. Niestety, ale za tę cenę, czyli za siedem i pół tysiąca złotych, myślę, że nie można się spodziewać przy takim wykonaniu a, to właśnie takiego wyposażenia jak chociażby elektroniczny wtrysk paliwa czy chłodnica y, cieczy. E, tak czy siak, wydaje mi się, że to jest bardzo ciekawa jednostka, bardzo ciekawie brzmiąca, bardzo ciekawie i stabilnie się prowadząca, e, która mm, myślę, że jest jednym z najlepszych wyborów na rynku w tym segmencie cenowym w okolicach siedmiu do ośmiu tysięcy złotych. Myślę, że jest to propozycja warta rozważenia za te pieniądze, zwłaszcza że jest to motocykl naprawdę bardzo dynamiczny i wygląda nie tylko agresywnie, ale tak samo agresywnie jak na sto dwudziestkę piątkę daje się prowadzić i daje się poznawać podczas każdego kilometra, który będziemy pokonywać, nawet z prędkością powyżej stu kilometrów na godzinę, a przy tym zachowując dość znikome spalanie w okolicach trzech, trzech i dwóch dziesiątych litra na każde sto kilometrów.
Naprawdę e, fajny pojazd, którym, z którym chciałbym mieć możliwość zapoznać się na nieco dłużej i pewnie w skuterowo kropka com za jakiś czas będzie możliwość, żeby przetestować w pełni ten jednoślad na nieco dłuższym dystansie niż to miało miejsce dzisiaj. Dzięki bardzo śliczne i serdecznie rekomenduję Wam zastanowienie się właśnie nad Keewayem R K V sto dwadzieścia pięć na prawo jazdy kategorii B. Dzięki bardzo.
Motocykle, skutery, motorowery. Skuterowo kropka com.